Drogie kochane dzieci, dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie w waszym sercu i dziękuję za modlitwę. Moje dzieci, rozejrzyjcie się wokół siebie. Nic nie jest już takie jak wcześniej, ale szukajcie miłości. Bądźcie miłością dla waszych braci. Bądźcie miłością dla tych, którzy cierpią. Moje prawdziwe dzieci światłości wyrażają miłość i jest to niemal namacalne. Moje dzieci, mówię wam raz jeszcze, nie bójcie się, nie dręczcie się, gdyż te uczucia nie pochodzą od Boga. Bądźcie lekkimi dla waszych braci i polecam im schronić się w moim niepokalanym sercu i w sercu mojego Syna Jezusa, gdzie znajdą radość i pocieszenie. Módlcie się za Amerykę, ponieważ zostanie podeptana. Jestem przy was. Nie bójcie się wszystkiego, co zobaczycie, bo wszystko się odnowi. Nie doznacie uczucia złości, ale czystej radości. Teraz błogosławię wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.